Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Trevor kropka p l, a dzisiaj pokażę Wam yy, no, po prostu kolejny filmik na moim kanale. Yy, obiecałem, że jak będzie piętnaście lajków pod poprzednim filmem, to dopiero nowy film, ale zdecydowałem, że tamten był głupi i no po prostu postaram się zrobić lepszy. Zrobiłem sobie podstawkę do telefonu, no i będziemy nagrywać. <clears throat> Niedługo pobiorę sobie program, więc przepraszam, no niestety, że teraz nie mam. <clears throat> Dobrze, już wchodzimy na Kogamę. To będzie seria, ten, no, z Kogamy po prostu seria. <clears throat> Dobrze, zagrajmy sobie w coś. Na początek może pokażę taką małą mini ciekawostkę, której może kil-, kilka osób może nie wiedzieć. <clears throat> Jak chcecie, to napiszcie w komentarzu, czy chcecie na przykład jakieś piosenki, bo mam głośnik.
Chcesz sprawić przyjemność rodzinie? Zamów online na K F C dostawa kropka p l. Przywieziemy do Twojego domu chrupiącego kurczaka. K F C. Prawdziwy kurczak, prawdziwy smak.
Dobrze, no to będziemy grać. No jakby co, mam takiego o Predatora. Czasami sobie zmieniam skina. Mój ulubiony kraj to Szwecja, więc wszystko wyjaśnię. Dobrze, no bierzemy jakiekolwiek autko. Ja sobie wezmę Koenigsegga, czy nie wiem, jak to wiele osób mówi, Pagani, ale to jest bardziej Koenigsegg. <clears throat> I na początek taka mała ciekawostka, której już mówiłem, że pokażę. No to musimy pojechać tu jeszcze. <clears throat> To jest na przykład ten mapa World Racing. O, i tu się zatrzymujecie, zjeżdżacie w lewo i musicie, musicie tu podjechać. I tu są sanie. To są po prostu sanie. O, możecie sobie nimi pojechać. Dobra, i teraz jak to stąd wyjechać? Hmm.
A jak macie zadawać jakieś pytania, na przykład odłącznie, że jestem głupi czy coś, to od razu ka kasuję yy, komentarz, bo ja mówiłem już na początku filmu, że na razie nie mam programu, bo mój komputer jest trochę słaby. I dopiero jak będę miał oprogramowanie antywirusowe, bo mój komputer jest stary, już ma piętnaście chyba lat, albo nie wiem. No może trochę mniej, ale nie wiem do końca. Dobrze, tam nie będziemy się tu walić z tym. Włączamy inną gierkę. <clears throat> No dobra, może weźmiemy sobie, zagrajmy w jakiś parkour. <clears throat> Jutro też postaram się może coś wstawić, ale do końca nie wiem. Może zrobię też serię, jak na przykład, jak coś zrobić. Na przykład zrobić petardę domowej roboty,
K dwa przedstawia.
albo origami, nie wiem. <clears throat> Dobrze, lecimy. Tylko się załaduje. Hmm. A i zapomniałem na duży ekran wziąć. O, pioseneczka się od razu włączyła. Dropper. Dropper trzy. Eee, co to jest ten dropper właściwie? A, to, dobra. Lecimy do droppera drugiego. Dobrze, lecimy. I jeszcze dropper trzeci nam został. I jak byście mogli wiedzieć, to byście mi napisali, czy na Roblox, czy Robloxa trzeba pobrać, czy można normalnie sobie na Robloxie grać. Tak na przeglądarce. Bym prosił o szybką odpowiedź, to bym może zrobił film specjalny. Bardzo was proszę. <clears throat> Dobrze, bo tak nie chcę przedłużać. Ile ten film już trwa? Yy, sześć minut, dobrze. No to jeszcze tam mamy trochę czasu. Dobra, lecimy na coś innego. Dobra. Może jakiś parkour. Gamecon. O, laser, tego jeszcze nie wiem. Jeszcze oczywiście się musiałem z tym spać. A, to. To tego to nie chcę. Nie będziemy w to grać. Parkour. <clears throat> No, no kurde. Jak zawsze. <clears throat> Dobra, jedziemy dalej. <clears throat> Nie, ja nowym nie jestem. Okej, szybko, szybko. O, dobra. <clears throat> No jedynie jak będzie jakieś coś trudnego, naprawdę. Bo ja nie umiem trochę jednego parkura, ale już zapomniałem którego, bo to tak coś to się wierciło i były jeszcze takie pionki tutaj, nie? I to trudno było na tym ustanąć. Znaczy stanąć, nie ustanąć. Przepraszam za słownictwo. Żeby się nie, żeby nie było komentarzy, że się jakoś źle wyrażam. O kurde i znowu. <clears throat> I jeszcze jak chcecie, możecie napisać, czy odcinki mają być długie, czy odcinki mają być takie krótkie, ale no po prostu z tych fajniejszych gier, nie? Czasami może znajdzie się coś, coś dla, dla dziewczyn, ale to rzadko, bo ja nie jestem dziewczyną. Jak na przykład jakieś y, gry y, kucykowe tutaj, albo nie wiem, coś podobnego. Żeby to nie był tylko kanał dla chłopaków. Tak jak na przykład Blowek robi, nie jest dla dziewczyn, przecież się nie ma. Dobra, i ostatnie. Dobra, jedziemy. Następnym levelem. Okej.
Dobra, zróbmy, o, tylko zespinujemy i idziemy na inny serwer kogamowy, czy tam jak niektórzy mówią, wolą minecraftowy. Dobrze, może ostatnia gra i już koniec jak na dzisiaj. Może jeszcze wstawię jakiś odcinek, ale już jest późna godzina, więc nie wiem, czy wstawię, może jutro. Czekajcie, ja zaraz wracam, robię przerwę. Okej, już jestem. Ja dołączę tym razem do czerwonych. Kupsa nie potrzebuję. To jest po angielsku, to nie będę czytać. Ciemno tu. Nie wiem, czy to w ogóle widzicie, ale no niestety. No dobra, już chyba będziemy ten odcinek kończyć, bo nie będę już wam tu marnował czasu. Więc jeszcze tak przypominam. Yy, napiszcie, czy można na Robloxie grać po prostu na przeglądarce. No i jeszcze było jedno pytanie, tylko że już trochę zapomniałem, to gdzieś tam przewincie film. I tyle. Więc yy, już na razie i cześć.